Przyglądamy się Janowi Chrzcicielowi, ale przez słowa Jeremiasza. Jan to był ktoś, kto pozwolił Panu Bogu się ukształtować. Mówił o sobie, że jest głosem, czyli tak naprawdę nie ma własnej treści, jest tylko dźwiękiem. A żeby stać się słowem, żeby stać się wołaniem, potrzeba, żeby ktoś inny napełnił go znaczeniem, żeby kto inny dał mu treść. I tak też się stało w życiu Jana Chrzciciela. Tego, którego dzisiaj narodzenie obchodzimy. Kogoś wyjątkowego, kogoś, kto pozwolił Bogu wypełnić się treścią i cały stał się dla niego nośnikiem, właśnie dźwiękiem, przez który Bóg będzie mógł, którym Bóg będzie mógł się posłużyć, żeby dotrzeć do ludzi. Jeremiasz jest kimś podobnym. Słyszy od Boga, że został ukształtowany w łonie jego matki, że już wtedy Pan Bóg wiedział, kim Jeremiasz będzie. Znał jego wielkość, znał jego zadanie i to, do czego jest zdolny. I kształtował go w łonie matki. Każdy z nas może to o sobie powiedzieć. Jeśli mi nie wierzycie, przeczytajcie pierwszy rozdział listu do Efezjan. Bóg, zanim świat ukształtował, widział każdego z nas i wiedział, że ten świat przygotowuje na to, żebyśmy znaleźli w nim swoje miejsce. I dla każdego z nas Bóg też ma zadanie, podobne do zadania Jeremiasza, podobne do zadania Jana Chrzciciela. Nie mów Bogu, jestem młodzieńcem, jak mówił Jeremiasz, nie nadaję się, nie mam tego czy tamtego. To są kłamstwa, które próbuje nam wsączyć oskarżyciel, które próbuje nam wsączyć w umysł przeciwnik Boga. Próbuje nas przekonać do tego, że się nie nadajemy, żeby być narzędziami wielkiego, potężnego Stworzyciela, Boga Jahwe. To jest nieprawda. Złam moc tych kłamstw. Jak dzisiaj słyszysz, nie mów, jestem młodzieńcem, to nie mów, że się nie nadajesz. To nie mów, że Pan Bóg się pomylił. Przeciwnie, pozwól, żeby On ciebie ukształtował. Tak jak przygotował ciebie na to, żeby, żebyś był w stanie podjąć misję, którą tobie daje, tak teraz pozwól na to, sobie na to, żeby On napełnił cię treścią, żeby to On był tym, który cię będzie prowadził w codzienności.
To nie jest tak trudne, jakby się wydawało. Bo Bóg nie robi tego w ten sposób, że kształtuje nas, a potem mówi, to sobie radź. Przeciwnie. Każdego dnia przez różne okoliczności pociąga nas do tego, żebyśmy w świat wprowadzili dobro, które On zamierza. Wtedy, kiedy widzisz okazję do dobra, działaj, ponieważ to dobro, które przeczuwasz, że może zaistnieć, pewnie Pan Bóg zaplanował, że pojawi się w świecie dzięki Tobie. I to jest coś zupełnie niesamowitego, że kiedy mamy takie nastawienie do życia, to Bóg stwarza przez nas rzeczy, które przewidział, że się wydarzą, stwarza w świecie dobro, ale to dobro nie może zaistnieć bez naszego udziału. Tak Pan Bóg się z nami związał. Tak jak ze swoim głosem, który napełnił treścią, tak jak z Janem Chrzcicielem, tak z Tobą. Chcę, żeby konkretne słowo wybrzmiało w świecie, dlatego że Ty staniesz się głosem.
Zawsze zastanawia mnie to zdanie z Ewangelii. Padł strach na wszystkich ich sąsiadów. Zastanawia mnie dlatego, że no, jesteśmy świadkami jakiegoś cudownego wydarzenia. Jesteśmy świadkami nadzwyczajnej ingerencji Boga. Tu się dzieje coś wyjątkowego, a na nich pada strach. No to ja bym się cieszył, znaczy byłbym, tak mi się wydaje, rozentuzjazmowany, a tutaj strach. No ale gdy tak przyjrzeć się życiu świętego Jana Chrzciciela, no to musimy sobie powiedzieć, chyba coś tam czuli miętę przez jemiołę, co to się szykuje. Bo życie świętego Jana Chrzciciela było tak jednoznaczne, że ktokolwiek znalazł się w orbicie rażenia świętego Jana, no był sprowokowany, może wręcz zmuszony do jakiejkolwiek reakcji. Trzeba się było opowiedzieć za albo przeciw. Tam nie było półśrodków. Święty Jan Chrzciciel był postacią bardzo wyrazistą i zmuszającą, wymuszającą nawrócenie. Ale może tego się bali, bo my wolimy zostać w swoim grajdołku, który już świetnie znamy, i nie ruszać się. Jest taka piękna historia o tym, o mamusi, robaczku i synku robaczku, jak to siedzą sobie oboje na kupie gnoju. I synek się pyta: mamusiu, a co to jest takie piękne tam daleko, takie zielone? Mama mówi: o syneczku, to jest piękny las. A co to jest takie błękitne, mamusiu, tam daleko? A to jest piękne morze. A co to są takie tam daleko, takie majaczące szczyty? A to są, synku, piękne góry.
No to ten synek robaczek zwraca się wreszcie do mamusi. Mamusiu, no ale to dlaczego nie pójdziemy tam do tego lasu, tam w to, w to, nad to morze, czy tam w te góry? Na co mamusia ze złością odwraca na swojego synka oczy i mówi: tu się urodziliśmy i tutaj umrzemy. No i to tak czasami bywa też z naszym grajdołkiem grzechowo-przyzwyczajeniowym. Zawsze tak było, albo nigdy tak nie było. To są dwie odmiany tego zdania, tej samej myśli. Czy pada na nas blady strach, kiedy Bóg wzywa nas nawrócenia, do nawrócenia? No on robi to teraz.